Cześć kochani, witam Was na kolejnym moim drapingu. Dzisiaj, na dzisiejszy draping przygotowałam zdrapeczki y, takie y, jak jubileuszo-, jubileuszowy milion, Klub Milionerów, Złoty Los, który przyniósł mi szczęście i Jamesa Bonda. Będziemy go próbować. Także co? Na zdrapki wydałam dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych. To więc zabierajmy się za drapanie. Przybliżę Was, kochani moi, żebyście dobrze widzieli. Aha, tylko czy dobrze widać? Coś jakieś takie za mgłą jest. Strasznie. Ale powinno być ok. Dobrze, tak, że idziemy. Pierwsze najpierw weźmy na rzut Bonda. Mamy zero złotych, jak zwykle. I mamy tak, wygrywające liczby to osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia sześć. I mamy liczby takie jak dwadzieścia osiem oboczek, oboczki, o, powiem tak, dwadzieścia dwa, piętnaście, siedemnaście oboczek, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć oboczek, trzydzieści oboczek, czternaście oboczek, same oboczki, siedemnaście, dwanaście oboczek, szesnaście, dziewiętnaście oboczek, dwadzieścia trzy nie ma i czternaście nie ma. Także niestety bondzik okazał się pusty. Idziemy do kolejnej zdrapeczki. Jest to złoty los. Troszkę Was odchylę. I co? I drapiemy. I mamy dwanaście, sześć, trzydzieści pięć, szesnaście i dwadzieścia trzy. Może Was przybliżę, żebyście lepiej widzieli, bo coś mam jakiś obraz taki, jakiś nie ten. I co? I idziemy, żeby tak nie polecieć za daleko. Mamy czterdzieści dziewięć, osiem, trzy, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć oboczek, cztery, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, piętnaście oboczek i trzydzieści jeden nie mam. Lecimy dalej i mamy trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia dwa oboczek, jeden i dziewięć nie mamy. I ostatni rządek to pięć nie ma, oboczek, czterdzieści pięć, czterdzieści, czternaście i trzydzieści dziewięć. Także ta zdrapeczka też jest pusta. Przechodzimy teraz może hmm, do jubileuszowego miliona. I co? I sprawdzamy. I wygrywające liczby mamy jak osiemnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści. I mamy tak, czternaście nie ma, pięćdziesiąt sześć oboczek, czterdzieści dwa nie mamy, dwadzieścia sześć nie mamy, czterdzieści pięć oboczek. Lecimy kolejny rząd, czterdzieści siedem oboczek, a mamy pięćdziesiąt siedem też, trzydzieści osiem nie mamy, dwadzieścia jeden nie mamy, czterdzieści cztery nie mamy i czterdzieści trzy nie mamy. Lecimy kolejne rządki i czterdzieści nie mamy, pięćdziesiąt cztery nie mamy, dwanaście nie mamy, dziewiętnaście oboczek, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem mamy, niestety. dwadzieścia trzy nie mamy, trzydzieści siedem nie mamy, siedemnaście nie mamy, osiemnaście mamy, osiemnaście, kochani, super, czyli na minusie, y, nie będziemy. Lecimy dalej, trzynaście nie ma, czterdzieści jeden nie mamy, pięćdziesiąt dwa nie mamy, szesnaście nie mamy, trzydzieści dziewięć nie mamy i ostatnie to jest czterdzieści osiem, a czterdzieści osiem nie mamy. Więc zobaczmy, kochani, co nam się kryje pod osiemnastką. Mam nadzieję, że będzie więcej niż dwadzieścia złotych, ale jak będzie dwadzieścia złotych, to też jest dobrze, chociaż za jedną zdrapkę nam się zwróci. Także patrzymy. I mamy dwadzieścia złotych. Super. Tylko teraz tak, powiedzcie mi, gdzie tu się patrzy.
Kontrolna A, mamy A. Tu mamy numerek, o. I tu mamy A A. Dobrze. Czyli za jedno nam się zwróciło. Super. I ostatnią naszą zdrapeczką, która też na premierze przyniosła mi szczęście, bo wygrałam w niej sto złotych. A jak będzie teraz, kochani, to zobaczmy. I idziemy. I mamy jedenaście, trzynaście, szesnaście, dwa, trzydzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. I polećmy sobie stąd. I mamy trzydzieści pięć oboczek, dwanaście oboczek, trzydzieści sześć nie mamy, dwadzieścia trzy nie mamy i cztery nie mamy. Kolejne mamy osiemnaście nie mamy, trzydzieści nie mamy, dwadzieścia osiem nie mamy, jest oboczek, czterdzieści jeden i trzydzieści dwa. Lecimy sobie dalej i mamy siedemnaście oboczek, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć nie mamy, trzydzieści siedem nie mamy, pięć nie mamy, czterdzieści siedem nie mamy, oj, gdzieś za daleko poleciałam, dwadzieścia dwa nie mamy, piętnaście oboczek, czternaście oboczek, trzydzieści jeden nie mamy. I ostatnia, ostatni rząd to jest tak, dziewiętnaście nie ma, osiem nie ma, trzydzieści osiem nie ma, dziewięć nie ma i dwadzieścia siedem nie ma. Także ta zdrapeczka też jest pusta. Więc podsumowanie będzie szybciutkie. Czte-, miałam cztery zdrapeczki. Na cztery zdrapeczki trzy nam, trzy nam przegrały, a wygrało nam, wygrała nam jedna zdrapeczka, jubileuszowy milion z kwotą dwudziestu złotych. Także na minusie, y, jestem czterdzieści złotych.
Ale to nic. Teraz tą dwudziesteczkę pomnożymy i może nam się coś zwróci większego. Także poproszę o łapeczkę pod tym filmikiem. Do góry, do góry, bardzo bym prosiła. Subskrypcję, jakiś miły komentarz, no i oczywiście do wzięcia udziału w konkursie na Tipply, który od dzisiaj został wznowiony. Także yy, zapraszam chętnych. Nagrody, jak już widzieliście, jakie są. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Yy, I co jeszcze? I no i zbliżamy się wielkimi krokami, zbliżamy się do konkursu na pięćset subskrypcji. Także subskrybujemy, lajkujemy i robimy konkursik. A na konkursik też zapowiadam fajne nagrody. Także co? Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym drapingu. Pa! Mua!